Wracamy do gry po odcinku numer sześć, a więc najgłupszym, najbardziej idiotycznym i najmocniej pozbawionym odcinku, jaki do tej pory wyszedł w tym czwartym sezonie Wiedźmina, ale spoiler, to wcale nie oznacza, że odcinek siódmy jest tych wszystkich rzeczy także pozbawiony.
Let's fucking move!
I tak sobie myślę, że warto zacząć chyba od największej głupoty tego siódmego odcinka. I ja rozumiem, że Yennefer mogło być po tej wielkiej, potężnej bitwie w Monte Calvo smutno, no bo straciła tam swojego niedoszłego byłego kochanka Istreda, który tak naprawdę nikogo nie obchodził i ta jego śmierć nikogo za bardzo nie obeszła. Ale no mogliby tam jednak zrobić takie minimum z minimum, że jakaś żałoba, że jakaś łezka faktycznie została uroniona, a nie, że w scenie zaraz kolejnej Yennefer znajduje sobie randomowo Geralta jakimś portalem, no i idą sobie tereferę do jakiegoś namiotu.
What?
Ja się domyślam, że to jest najlepsze, na co mogła wpaść Lauren Hissrich i jej drużyna, ale jak to w ogóle wygląda? No wyobraźcie sobie. Geralt wędruje od wielu dni, tygodni razem z swoją kompanią, przemierza bagna, góry, rzeki, lasy, a Yennefer przez cały ten czwarty sezon tam szefowała ostro w Monte Calvo, tworzyła tą swoją lożę czarodziejek, zbierała armię, szykowała się do walki z siłami Vilgefortza i tuż po tej walce, tak ni stąd, ni zowąd, otwiera sobie w lesie portal i wyląduje dokładnie w tym miejscu, gdzie jest Geralt. No cóż za niespodzianka! W sensie, jak widać, tak to właśnie działa. No. Yennefer ma chcicę po, po naprawdę ciężkiej walce, więc pyk, otwieram portal, wiem, gdzie jest Geralt, okej, jest tu, wyczarowuję magiczny namiot i spędzam sobie z Wiedźminem upojną noc.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
A Geralt, jako naprawdę hojny kochanek, tak jak w tym odcinku, e, kiedy Joey tam dostaje rady, e, jak zadowalać kobiety, żeby faktycznie e, być tak bardziej pro przez nie oceniany, no to tutaj Geralt robi dokładnie to samo. Nie widzi Yennefer od dawna, no ale od razu jest jakieś romantyczne napięcie i Geralt pyk, schyla się i głowa pod sukienkę Yennefer. Czyli wielka, potężna femina w postaci Yennefer miała ochotę, otworzyła portal, znalazła Geralta, przybyła, no i dostała co chciała. Oczywiście, tak kanonicznie rzecz biorąc, to ani w Chrzcie Ognia, ani w Wieży Jaskółki Geralt nie widział się z Ciri. No ale tu sobie wymyślono, że jednak Hemsworth musi z Anią Chalotrą się gdzieś tam w końcu połączyć na tym ekranie. No nie po to budują sobie cały całą narrację tego serialu, też między innymi, chociaż bardziej wokół Yennefer, ale wokół relacji Yennefer z Geraltem, żeby ich gdzieś tam nie pokazać, a najlepszym momentem jest właśnie to, kiedy Yennefer jest po ciężkiej walce. Tak to właśnie tutaj funkcjonuje. A to, że tam faktycznie u Sapkowskiego oni się nie widzieli aż niemal do samego końca, tak kto by tam w ogóle zwracał uwagę na takie szczegóły. No, oczywiście nie tłumaczy nam się też tego, skąd Yennefer wiedziała, że Geralt jest dokładnie tam w tym lesie, na tej polance, pod tym drzewem. W sensie randomowo można się, jak widać, teleportować wszędzie. Zresztą to dotyczy także innej sceny, kiedy Yennefer ni stąd, ni zowąd nagle teleportowała się do Nilfgaardu i to jeszcze prawie do komnat Emhyra. No bo chciała, chciała porwać Ciri, w sensie dowiedziała się, że ona tam jest, więc chciała ją zabrać ze sobą. No, dlaczego by nie, prawda? Portale zostały reaktywowane, więc możemy, <laughs> możemy się przenosić na prawo i lewo. Tu Geralta znajdujemy w lesie. Oczywiście wiedzieliśmy, że on tam był. Tutaj do Nilfgaardu możemy się niemal na głowę Emhyra przenieść. No, dlaczego by, <laughs> dlaczego by nie? No więc mówię, jeśli to jest najlepsze, na co Hissrich wpadła, no to nie dziwmy się, że ten Wiedźmin w czwartym sezonie, ale co do ogółu, no wygląda właśnie tak, a nie inaczej. A no i przecież jeszcze y, wspomniana rzecz, czyli też śmierci, te ofiary, które były poniesione w Monte Calvo. O Istredzie już mówiliśmy. No niby tam jakaś faktycznie może mała łezka została przez Yennefer uroniona, ale niespecjalnie widać, żeby to scenę później przeżywała. No ale mówi też Geraltowi, słuchaj, no Vesemir zginął, był tam z nami. No i Geralt, okej, okej, to którędy do tego naszego namiotu?
Kurwa, więcej żalu, kurwa, no! Żałuj!
Tak to jest, nie ma co czekać, tu ekscesy czekają i nieważne, że tam Vesemir zginął, a więc taki przyszywany ojciec Geralta, nieważne, że przed chwilą była jakaś bitwa, więc no nie wiem, jak już są, to mogliby o tym porozmawiać jakoś szerzej. Nie, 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 to wszystko jest nieważne, bo tam już czeka balia z gorącą wodą, a Yennefer brudna przecież tu jest, więc muszę ją elegancko, elegancko wyszorować. I jakby zwieńczeniem całej tej sekwencji przenosin Yennefer było to, że kiedy tam się budzą na drugi dzień, no i Geralt w takim, takiej scenie wydaje się faktycznie, gdzie być może jakiś ułamek emocji się pojawił, mówi Yennefer o tym, że w tych snach on widzi właśnie siebie, ją i Ciri jako taką rodzinę i no zdobywa się na jakieś wyznanie, na jakąś szczerość, no to Yennefer patrzy na zegarek i mówi: dobra, dobra, fajnie, fajnie, ale ja tu mam pospieszny do Monte Calvo i muszę właściwie uciekać. Tak się właśnie buduje to napięcie, tak się właśnie buduje emocje w tym Netflixowym Wiedźminie. A propos Nilfgaardu, bo też o nim tu było przed chwilą, no to Emhyr oczywiście się wścieka, że halo, no jakaś obca czarodziejka nagle on tu ląduje w komnacie, no i przesłuchuje tą fałszywą Ciri. To Dlaczego, dlaczego z tą Yennefer nie udała się, skoro ta jej proponowała wyzwolenie, skoro ta jej proponowała a, ratunek, ale ona teraz już jest mocną kobietą i mówi: nie, ja tu jestem z tobą, tyle tobie zawdzięczam. I oczywiście go przekonuje. Ja jestem w stanie nawet kupić taki scenariusz, że w piątym sezonie to w ogóle ona rozkocha w sobie Emhyra i to ona w ogóle będzie rozdawała tam karty, bo ten Emhyr, tak jak na początku mówiłem, a spoko wygląda i spoko gra, tak tam nie ma żadnej jakby zmiany. On gra jedną twarzą takiego psychopaty owładniętego jakimś celem, ale nie ma w tym tej pozy silnego władcy, który na chłodno potrafił pewne rzeczy kalkulować. Tutaj jedna maska i dokładnie w każdej scenie jest dokładnie to samo, jakby był opętany jakąś żądzą. I tak samo dokładnie było w tej scenie ze Skellenem i Xartisiusem, kiedy tutaj Skellena w jednej chwili chce zabić za zdradę, a w drugiej daje mu się przekonać, a kurde, widzicie, to jednak nie jest tak, jak myślałem, to, to jednak trzeba tego Geralta zabić. No to, no to nie ma innej opcji, prawda? I na tym się pewnie piąty sezon będzie skupiał. Zresztą o tym jeszcze porozmawiałem w omówieniu ósmego odcinka, bo tam pojawiła się rzecz odnośnie tego. No ale już też wskazuje nam się jasny kierunek. Geralt, no musi, musi zginąć.
Come here.
A wracając do Geralta, bo jego wątek tutaj tak opiera się głównie na tej wędrówce po bagnach w siódmym odcinku, to jest to tak jakby no oczywiście mega przewidywalne, bo wkraczają na ciemne, mroczne bagna i oczywiście się rozdzielają. Ktoś zostaje z tyłu, coś tam, kogoś porywają i potem Geralt musi szukać. Oczywiście takiej sceny w ogóle też nie było w książkach, jakiejś bitwy z rusałkami na, na bagnach, ale rozumiem, dlaczego ona tu jest wrzucona, pewnie żeby tak widz nie zapomniał, że to jednak jest Wiedźmin, który walczy z potworami, więc co jakiś czas trzeba mu tego potwora podrzucić na tu rusałka, spoko, bagna, to się dobrze kojarzy, więc dajmy się temu Geraltowi wykazać, niech trochę mieczem albo tam głową porobi. No i to potem jeszcze jest takie ckliwe, kiedy Yarpen opuszcza drużynę i mówi: wiesz, Geralt, ta miłość, którą widzę tu i to dążenie, żebyś znalazł Yennefer i Ciri, otworzyło mi oczy i ja w sumie to chcę tak samo, więc wracam do Mahakamu, żeby tam odnaleźć wybrankę mojego serca. Percival też z nim odchodzi. Milva mówi, że jest w ciąży, oczywiście chopy tam tysiące swoich pomysłów rzucają, a ona mówi, e, ja nie pytam was o zdanie, tylko tak właściwie informuję. I z tego wszystkiego, jakby tak znowu spojrzeć na tą kampanię, kompanię Geralta, wybija się Regis. I ja już mówiłem w którymś tam omówieniu, że to nie jest mój Regis. Że jak na niego patrzę, to, to, to nie widzę Regisa. Mam taki dysonans, wiem, jak Sapkowski go opisywał, wiem potem, jak u Redów to wyglądało, ale nie można odrzucić, nie można jakby zaprzeczyć temu, że Laurence Fishburne w roli Regisa jest fantastyczny.
Robi aurę Regisa taka, jaka być powinna, taka, jak sobie wyobrażałem, że Regis właśnie będzie e, charakteryzował się, prawda? Będzie wyglądał, będzie mówił, e, jak będzie wchodził w interakcję ze swoimi towarzyszami. To to wszystko Fishburne robi, ale nic dziwnego, bo to jest świetny aktor. Więc ta aura, która wokół niego jest, robi robotę. I no, jakby no z tym trudno się kłócić. A deserem tego odcinka jest oczywiście to, co dzieje się u szczurów, a więc no drugi najnudniejszy wątek po, po Yennefer i po czarodziejach, gdzie Ciri dowiaduje się, a szczury współpracują także dla Emhyra, robią jakieś zlecenia, no więc spadówka nie chce z wami się już dalej kolegować. Do widzenia. Oczywiście też w międzyczasie wychodzi, przynajmniej w rozmowie z Mistle, to, że to nie jest Falka, tylko właśnie lwiątko z Cintry. Zostawia Mistle, odjeżdża w siną dal, ale po drodze jeszcze spotyka tego gościa, któremu przehandlowali tego chłopaczka wcześniej, którego porwali odcinek wcześniej. No i od niego dowiaduje się, że to wszystko, co on mówił o Bonharcie, że on zazdrości jest i sobie tam stacjonuje, to było tylko taką podpuchą, że chciał właśnie zwabić w ten sposób szczury, no a te w tą pułapkę bardzo ochoczo wskoczyły. No i Ciri wsiada oczywiście na konia, na kelpie i pędzi. I pędzi tak w tym odcinku i w kolejnym też właściwie non-stop jedzie. Cały czas to jest to jedno ujęcie, ta sama jedna odległość od miejsca docelowego, tak żeby no tam za wcześnie aby nie dotarła, prawda, bo się <laughs> musi akcja rozegrać. I jeszcze taka uwaga poboczna, nie wiem, czy kojarzycie taką tą e, azjatycką pomocnicę Vilgefortza. To ja mam wrażenie, że ona chyba już trzy razy zginęła w tym odcinku. W tym odcinku, w tym serialu, w tym czwartym sezonie. Najpierw jak ją tam schwytano e, przez czarodziejki, kiedy oczy jej wywala. Potem chyba zginęła jeszcze raz i potem w bitwie e, także i na końcu chyba jeszcze Vilgefortz, kiedy przegrał bitwę, ona wraca taka dumna, że o, jedna z tych, którzy tam się ostały, to, to, to ginie po raz kolejny. Nie za dużo, nie mogli wykorzystać innej aktorki, bo ta taka dość charakterystyczna jednak była.
O, o kurwa.
I sorry, ale ja ten odcinek, no jednak mnie to odrzuca. To, co oni tu pokazali, to jak oni to zaprezentowali, ta bitwa była po prostu głupia, ale to, jak tu fabularnie niektóre rzeczy są rozgrywane, jest równie głupie. Jakieś randomowe po prostu teleporty na igraszki z Wiedźminem, Geralt, który się absolutnie nie przejmuje śmiercią Vesemira. No, wszystko to pozbawione jakichkolwiek emocji, jakichkolwiek uczuć, jakiegokolwiek sensu w ogóle. I no, to jest przedostatni odcinek, który niby ma znowu podprowadzać pod wielki finał.
Ale raz, że jest nudny, a dwa, że właśnie te wszystkie głupoty logiczne, ten zamach na jakąkolwiek, na jakikolwiek zdrowy rozsądek widza, to jest coś, co mnie po prostu totalnie odrzuca. No ale tak jak mówię, niczego innego po Hissrich się nie spodziewałem. No i w tym materiale to już wszystko. Zapraszam Was do komentarzy tradycyjnie i zapraszam Was także na omówienie finałowego odcinka, no bo musimy, musimy doprowadzić tę sprawę do samego końca. No a teraz Wam jeszcze tylko przypomnę, subskrypcja, dzwonek, podanie materiału dalej, tradycyjne prośby. Dla Was to jest sekunda roboty, dwie, a dla nas naprawdę duża sprawa. I pamiętajcie, widzimy się w omówieniu finałowego, ósmego odcinka czwartego sezonu Wiedźmina. Czy będzie jeszcze gorzej niż było w tych poprzednich? Oby nie, chociaż wszystkiego chyba się można już spodziewać po tym, co już widzieliśmy i czego doświadczyliśmy w tych siedmiu poprzednich epizodach. No, ale nie przedłużam, zmykam i pamiętajcie, widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!